Słowo Boże mówi, że to dzieło dokonało się w Chrystusie Jezusie, że jesteśmy przyobleczeni w Niego, że to On rozbroił wszelką nadziemską władzę, zwierzchność, moc i panowanie. Jezus Chrystus wziął nasz list dłużny i przybił go do krzyża, odniósł triumf nad wrogami i my, będąc w Chrystusie, możemy chodzić w wolności i w zwycięstwie. To nie znaczy, że nie będziemy potrzebować walczyć. Potrzebujemy walczyć, ale w Jego mocy, w Jego sile, w Jego autorytecie, w Jego namaszczeniu, będąc wypełniony Słowem, wypowiadając słowa napisano, tak jak Jezus odpowiadał, kiedy przychodził kusiciel do Niego, aby go kusić, zwodzić. Pan Jezus odpowiadał słowem, napisano. Dlatego zachęcam każdego z nas, abyśmy mieli świadomość, że jesteśmy powołani do chwały Bożej, do chodzenia w atmosferze chwały, po prostu Bożej atmosferze, że jesteśmy powołani, aby oglądać Chrystusa, doświadczać Jego miłości, Jego świętości i działać w Jego imieniu, bo Biblia naucza nas, to się działo w dziejach apostolskich, że uczniowie głosili Słowo Boże, a Bóg potwierdzał swoje słowo, swoje słowo znakami i cudami. Kiedy oni głosili Boże Słowo, Bóg go potwierdzał. I my potrzebujemy mieć Boże Słowo w naszym duchu, w naszym wnętrzu, aby z tego Słowa, które jest tu, działać, a Bóg będzie go potwierdzał znakami, cudami, potężnymi przejawami Bożej mocy.